Ministrze, to a propos tego zagrożenia rosyjskiego. Czy polskie i natowskie siły powietrzne rzeczywiście byłyby gotowe dzisiaj, gdyby się to wydarzyło w tej chwili, zestrzelić rosyjski statek powietrzny, załogowy statek powietrzny, gdyby pojawił się nad terytorium Polski?
Jeżeli stwarzałby on zagrożenie, jeżeli byłaby...
No gdyby to był samolot wojskowy, który zawsze może stwarzać potencjalne zagrożenie w każdej sekundzie.
To prawda, że no, to jest pytanie, bo mieliśmy teraz sytuację w Estonii. Ja wczoraj rozmawiałem z ministrem obrony Estonii. On też ma swoją opinię, mówiąc, trzeba to wszystko spokojnie analizować. To było kilkanaście minut. Tam była reakcja włoskich samolotów, które chroniły nieba. Było nakłanianie do opuszczenia przestrzeni powietrznej. Więc są różne działania, ale NATO jest gotowe do tego.
Nie, tylko moje pytanie jest takie, jak pan słyszy...
Jest gotowe. Znaczy, tego się nie da powiedzieć w każdej sytuacji na sekundę przekroczenie i będzie zestrzelenie. NATO jest gotowe do zestrzeliwania. Tak, jest gotowe.
No tak, ale jak pan słyszał Radosława Sikorskiego, mówi, jeśli kolejny pocisk...
Każdą decyzję podejmują dowódcy i piloci w rozpatrzeniu indywidualnej sytuacji.
Oczywiście ja nie pytam pana, co się stanie, jeśli on na sekundę wleci, bo to nawet techniczna możliwość jest, technicznej możliwości nie ma.
Technicznie nie jest możliwe, więc żebyśmy nie sprowadzili tego do rozmowy, w której wojskowi nie będą podejmować tych decyzji. Oni mają prawo podjąć tę decyzję.
I
Mają zielone światło, jeżeli jest, tak jak było z bezzałogowcami. Mieli zielone światło. To podkreślał generał Klisz również, chyba u was w studiu mówił, że nikt na niego...
rozumiem, że jest tak dzisiaj, że dowódcy mają od polityków zielone światło dla takiej reakcji, jeśli rosyjski samolot pojawiłby się nad polskim niebem.
No, jeżeli, tak, zgodnie z naszymi sojuszniczymi i polskimi przepisami oczywiście mają możliwość podejmowania decyzji, które chronią przestrzeń Rzeczpospolitej. A jest też wachlarz tych decyzji. Odstraszanie, ale też użycie broni, zestrzeliwanie.
Pan mniej ostro mówi to niż Radosław Sikorski, który mówił, jak się pojawicie nad polskim niebem, to potem nie płaczcie czy nie skarżcie się, jak was zestrzelimy.
Ja odbyłem 10 rozmów z ministrami obrony w ostatnich 48 godzinach. Byli wszyscy u mnie w Warszawie. Minister obrony Niemiec, Norwegii, wielu. I myślę, że to jest wspólne stanowisko. Reagować, odstraszać, podejmować decyzje odważne, ale też analiza każdej sytuacji. Do tego nas zobowiązują dowódcy, główni dowodzący w NATO, główny dowodzący sił europejskich.
To teraz o tę satelitę, czy te satelity chciałem zapytać, skoro już o nich powiedzieliśmy.
Tak jest.
Polska wysyła satelity, ale to będą satelity stricte wojskowe?
Satelity wojskowe, tak. Podpisaliśmy umowę z firmą ICEYE, zresztą bardzo ciekawą polsko-fińską. Rafał Modrzewski, młody człowiek, który stworzył niewiarygodną firmę globalną.
Ale to będą satelity, które będą w stanie pomóc w takich szybkich reakcjach, na przykład na pojawienie się, czy na naloty rosyjskie nad Polskę?
Obrazowanie. Na pewno są w stanie pomóc w obrazowaniu, skąd idzie zagrożenie. To jest szerszy kontekst. Bezpośrednio jak do obserwacji dronów czy samolotów pocisków rakietowych służą innego rodzaju radary, innego rodzaju systemy obrazowania, ale tutaj aerostaty Barbara, które zakupiliśmy w ubiegłym roku, bardzo nam pomogą. Czy radary pasywnej lokacji, kontrakt podpisany niedawno przeze mnie. Więc to jest system naczyń połączony, ale satelita to jest ten najwyższy. Zdolności monochromatycznego obrazowania, to żebym jeszcze o tym powiedział. Niezależnie od pory dnia, czy dzień, czy noc, niezależnie od zachmurzenia, co utrudniało często obrazowanie, możemy bardzo, bardzo dużą dokładnością obrazować. To jest, sprawdziło się na Ukrainie, sprawdzi się w Polsce.
Panie premierze, no ale to jak już będą te satelity i jak już będziemy wiedzieli, powtórzyłaby się,
Listopad, pierwsze polskie satelity. Teraz minister Tomczyk jest właśnie w drodze do Finlandii, bo stamtąd startują te satelity do Stanów Zjednoczonych na półwysep Canaveral, gdzie zostaną wystrzelone w kosmos.
oby się nie powtórzyła. Jak to z przylądka Canaveral, ale oby się nie powtórzyła sytuacja z 10 września, ale musimy się z tym liczyć. Jak będzie ta satelita i będziemy już wiedzieli, że te drony lecą nad Polskę, to kiedy my będziemy gotowi, żeby powiedzmy 20 czy 50 dronów zestrzelić? Znaczy, kiedy na polskiej granicy będzie na tyle sprawny mur antydronowy, żeby sobie z tym zagrożeniem poradzić, jak już będziemy dzięki tym satelitom wiedzieli, że takie zagrożenie nadciąga?
Mamy dwie różne sytuacje. Ukraina jest w stanie wojny. Polska nie jest w stanie wojny. W Ukrainie rozstawione są jednostki nie w bazach wojskowych, tylko po terytorium całego kraju. Inaczej się oddziaływuje wtedy i to dotyczy każdego państwa, w którym jest spokój. Minister Rumunii mówi, mamy tą samą sytuację. Nie mamy rozstawionych tysięcy żołnierzy w okolicach naszych miast, ale z każdym dniem najpierw obrazowanie, czyli sensory, przekaźniki, które też kupujemy i efektory budują ścianę antydronową.
Ale kiedy ta ściana będzie na tyle sprawna, żeby 20 dronów zestrzelić nie rakietami z samolotów F-16, F-35, tylko dzięki systemom antydronowym?
Unia... Ale na Ukrainie też F-16 zeszczeliwuje drony.
Ale przy pomocy...
Drony się zeszczeliwuje przy pomocy rakiet.
Tylko że drony bojowe, a nie takie drony, jakie leciały nad Polskę, czyli wabiki.
Najtrudniejsze to, co jest, to jest rozróżnić, który jest który, bo one są identyczne w obrazowaniu często radarowym. To F-35 mają tutaj bardzo dużą zdolność do rozróżniania. I jesteśmy gotowi. Z każdym dniem będziemy jeszcze bardziej, bo powstają nowe systemy rozpoznania, na przykład rozwój systemu akustycznego, rozstawienia sensorów, tarcza antydronowa. Dzisiaj będzie dyskusja w Kopenhadze o tym. To jest inicjatywa komisarza Kubiliusa, budowa europejskiej tarczy antydronowej. My jesteśmy w 100% za tym.
Ale my to będziemy, to jest w miesiącach, w latach, w dekadach, pan to liczy?
To są miesiące, lata i dekady. Wszystko, bo każdego dnia będzie nowy system, bo będzie nowy dron, na który trzeba będzie odpowiadać. Oddziaływanie mikrofalami, oddziaływanie laserowe. Od karabinu maszynowego się zeszczeliwuje dron po rakiety z F-35. Zależy od rodzaju dronu, zależy od wysokości, od oddziaływania, ale tak każdego dnia jesteśmy bogatsi w nowe systemy i w nowe zdolności. Dlatego nasi żołnierze są w Danii, chronią również lotniska duńskie w tym trudnej sytuacji.
Władysław Kosiniak Duński, 30 polskich żołnierzy tam poleciało. Władysław Kosiniak-Kamysz w rozmowie Piaseckiego. Bardzo dziękuję, panie premierze.
Dziękuję bardzo.